Jeden niepowtarzalny Petit Motobanda Poznań Kurnik Polska! Wyłącz silnik!
A więc piękny dzień!
Słoneczko świeci. Tak trzeba żyć, drodzy państwo. Tak się naprawia prawdziwe sprzęty adventure'owe. Myk! I co? Nie złamał się, wygiął, odgięte, można jechać dalej. O to chodzi w adventureze! O! To jest Original Akrapowicz. Jak ma być?
F900 GS, nowa prezentacja nowych motorków, znaczy starych, ale nowych, co nowe będą.
No i jest jeden czarny podstawowy, taki najtańszy, czyli dla mnie, dla dziennikarza klasy Z.
Ten jedzie na tym z czarnym zawiasem, a ja jadę na tym z zawiasem Showa, to jest dziennikarz klasy XD.
No ale chłop jeszcze ma inne kody, pochwal się.
Chodź zobacz, bo mi zazdrościłeś, ja nie wiem, czy już jeszcze mi zazdrościsz, jadę na łysej oponie.
A ja mam świeżynkę, ale taką 90 na 10.
Nówkę.
Ostatnie starcie. Oho. Raz jeszcze.
Super sprawa, bo one oryginalnie wychodzą na Akrapowiczu.
My na wczorajszej prezentacji tak się zachwyciliśmy, że wiemy już wszystko.
Jedziemy. Trzy kliki w prawo, trzy kliki w prawo i jakoś to będzie. Mój pojazd, bo ja teraz muszę sprawdzić, jakie mam ciśnienie, bo bez tego to nie mogę nigdzie jechać. 2,0, 2,3. Czas zrobić trochę mniej.
Barometr.
Ile tam jest? Kurde, za dużo spuściłem. Jest git. Ostrzeżenie można wyłączyć. Teraz ci git mają. Super. Dziękuję, jesteś wspaniałym człowiekiem. Ten jaki profesjonalny. Dawaj Errora.
Wujek jak se wyreguluje, to chłopie pójdzie na dętce. O!
Jest, ale tylko na żółto.
Wujek powiedział, że jak jest na żółto, to można jeszcze jechać.
Jedźmy wreszcie. No i to są testy, a nie jakieś tam pierdoły. Chodź morda, bo jeszcze nie wszyscy przyjechali, pójdziemy sobie pohejtować.
Kto tam został? Zgadnij. Zgadnij.
Na pewno
Został Marcin Dziawer i Łukasz... Ten, jak on się nazywa ten z Motogenu?
Petit.
Łukasz Petit?
To jest życie.
Ej, kto to był?
Nie wiem, chyba Poltares.
Szymon Jędrzejak?
Jędrzejaków.
Daj mu, daj mu!
Ty, jak tak trzymałeś, to mówię, jest Yonderbus.
Jądrobus.
Morda, ale fajnie, masz nowe ubranie brudne.
Zawsze jak jest, że jak jest nowa kurteczka, to trzeba ją od razu umazać.
No i jak cię jedzie, sympatyczniaczku?
No powiem ci, że kurczę, coś tu jest na rzeczy, że to jest najbardziej off-roadowy średni GS, jaki kiedykolwiek powstał.
Dlatego nie ma osiemnastki z tyłu, tylko klasyczną siedemnasteczkę.
Dlatego ma pełną regulację zawieszenia i w końcu nie ma tej esy turystycznej.
Bo patrzcie, z nami dwa motorki różnych klas w sumie. Bo mamy takiego sympatycznego gościa i mamy takiego ze złotym zawieszeniem. Pamiętasz jaki skok tych zawiasów?
Z tymi klasami różnymi to przesadziłeś. Tu jest po prostu bardziej zdłubany 900. Skok w szole jest 230.
A skok w tym klasycznym 230.
No i jest ten sam skok, ale tutaj jest cieńsza rurka, ale ten jest lżejszy, pomimo że ma grubszą rurkę.
Czyli dwie klasy. Ja to, żem wczoraj zaczął notować, jak to wszystko opowiadali, bo to tam ma szołę, srołę, to jest nieważne. Wiesz, co jest ważne? Patrz, wypisałem sobie na czym, ile zaoszczędzili. Na zbiorniku 4,5 kg masy, tylko na konstrukcji.
Wiesz co, zbiornik okej, no bo jest teraz plastikowy, a był metalowy, ale na samej nóżce, podstawce bocznej zaoszczędzono prawie pół kilograma. Ja się boję naprawdę tego odchudzania motocykli.
Ale patrzcie na ten numer, na zadupek. Tu nie ma żadnego plastiku, jest tylko blacha, siedzenie, cześć jak czapka.
Właśnie, drogi kolego, tu jest sam plastik, bo rama się kończy tu, a reszta zadupka to jest po prostu plastik.
Mówię, że tu nie ma plastiku, zobacz, gdzie ramka.
Wiem, no wiem.
Ale nie wszystko jest tak cudownie, żebyście mogli napisać, ile ci Wąsi i Piotrku zapłacili. Bo niby motor terenowy, a z tym quickshifterem to się nie da w terenie, bo on zawsze jest nie tak w tej pozycji i zawsze mi coś nie tak.
Znaczy, no da się, ale to jeździłem na dużo lepszych quickshifterach.
Ty, ale no da się. Quickshifter ma być wtedy, kiedy go chcesz, a nie kiedy się da, bo kiedy się da, to sobie po prostu jedziesz bez quickshiftera i też zmienisz.
Znaczy, generalnie mi się wydaje, że to jest sportowy quickshifter do szybkiej, zdecydowanej jazdy na wysokich obrotach, no a w terenie nie zawsze się tak jeździ, nie zawsze warto tak jeździć, tak?
Kolejna rzecz, 600 gramów na samej lampie z przodu. Nie wiem, jak wam się podoba ta zmiana stylistyczna GS-ów. Mi w 800, w 900, przepraszam, siadła bardzo mocno, że mi się podoba ekstra. Czego niekoniecznie mogę powiedzieć o 1300.
Mi się bardzo podoba ta lampka, natomiast to, co zauważyłem tutaj, to jest dziwna taka konwencja przyjęta, bo to wygląda tak, że przejęliśmy lampę z 310, prawie że, nie?
Ty, no faktycznie, to powinno być na odwrót. Morda, wiesz co? Chodź, jedziemy dalej.
Najważniejsze to jechać dalej.
Stodoły. Kamieniołomy, to nie jest prosta zabawa. Petit, petit, petit. Biorę to, bo się boję o niego. Znaczy o kask, nie o petita. Kto się bało gościa z motobandy. Og. Brawo! Co się stało, peticiku?
Sprawdzałem, czy kontrola trakcji działa.
Podstawa to nie wyłączać kontroli trakcji na offroadach.
Z wyłączoną to każdy umie.
Patrz, tędy właśnie, o. Patrz, oho, zaraz będzie gipsik, złamanie otwarte. Po co te brzydkie słowa, człowieku z motobandy? Ważne, że włączyłem nagrywanie.
O ku...
Chyba szprychy też nastawił.
O, ale mi tu...
No i co, mordo, sobie jeździmy. Na razie bez glebek.
No powiem... Patrz, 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 patrz na tego. No, ten bez gleby, ale przed chwilą nawet przewodnik wyjarzył dzwona. <laughs>
Ty, bo to tak jest, jak robisz motocykl enduro, z motocykla nie enduro. Bo to jest tak, proszę pana, że on jest turbo, daje dużo możliwości wszystko. W sensie, że w opór mocy, w opór zawieszenia, które działa i ratuje zawsze i wszystko wokół i tak dalej, ale fizyki się nie da oszukać. Przynajmniej z tego, co się orientuję.
Mówisz o fizyce 213 kg z zalanym zbiornikiem w 90%?
A w dodatku o kwantach.
I jonach.
No i plus do tego nie mamy takich typowo offroadowych opon, żeby się tu popisywać.
Bo ja jak nie mam offroadowych, co to jest za kapeć? Jakiś tam Bridge, Stone, coś tam, patrz. Patrz jak to żre w piochu. Listonosz tak szedł.
Morda, Rebus, wiesz jakiej marki masz oponę?
<laughs> Kamienny most?
Tak. No.
No ale patrz, odchudzili tak ten motocykl, to co mówiłeś wcześniej i patrz na tego krąkla. Co to jest? Patrz jakie to jest wielkie.
No jest, to faktycznie.
Przecież tu pół kilo by zdjął.
No bo to trzeba zostawić w domu i zapomnieć.
No w ogóle to trzeba całe zdjąć.
Ale muszę wam powiedzieć, że parę razy się zdziwiłem i żem wyleciał przodkiem do góry i już tak mówię, a gdzie boleć?
No.
I tak lądujesz gładko i nagle zaskakująco jest tak, że da się zrobić adventure'a co ma więcej niż 200.
Ja myślę też, że zaskakujące będzie dla wszystkich, którzy się przesiądą z dużych GS-ów, że ten przód nie nurkuje, prawda? Tylko on tak dużo bardziej neutralnie sobie ląduje. Co jest piękne.
Morda, chodź ci coś pokażę. Zapodaj mu! Trzeba powiedzieć, że żenująco łatwa jest ta górka. Gorzej się po niej chodzi niż jeździ. Co prawda, jak trafisz w tą półkę, to masz miętko, ale wcześniej po niej pojechałem i jakoś się wdrapałem. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Ale zauważ, tutaj już oponki byli.
No to ja tu właśnie leciałem, bo w powietrze wyleciałem.
A, to wtedy zauważyłeś, że ten przodek nie nurkuje tak jak w GS-ie tu.
Tak, bo tam jest dziura i wpadłem w nią. Pa, jaki fotograf. Na wysokości. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Co ma?
Ma bluzę Mind Blow.
Nie. Ale może teraz chociaż złamanko otwarte. O, blisko było. A, chwalmy złamania otwarte. Podstawowa zasada w offroadzie. Nie miej momentów zawahania. Zawsze jedź na maksa.
Zawsze, zawsze, zawsze.
Wuja i gazu dla wuja.
A jak już nie masz jak jechać, to zawsze pozostaje listonosz.
Cokolwiek się wydarzy, zawsze gaz.
A teraz Jąder mówi, weź nagraj sobie Obertasa. Zróbże Obertasa. Aha. Nie jego opona to wiadomo. Szpiedzy Sarumana, krebajny z Dunlandu tu latają. Co? Aha. No i już. No i tamten tu ma takiego wystającego gościa do regulacji zawieszenia z tyłu fajnego. A tutaj ten gościu jest z tej strony i też się to łatwo reguluje. Można nawet podczas jazdy spokojnie z tym pokręcić. No i tym też se pokręcisz podczas jazdy. No ale lepiej na postoju, wiadomo. Poszedł tam chłop w tataraki. No i tu masz regulację taką pro, że możesz sobie to złożyć, tutaj wysuwasz i składasz i wtedy masz dźwignię offroadową, ale że ten motocykl już wcześniej leżał, to ktoś już mi zrobił dźwignię offroadową, bo ona już jest wygięta, ale dzięki temu, że jest stalowa, to się nie złamała. Tak trzeba żyć. No i to jest spoko, że to pokryli tą kapę od sprzęgła czymś takim twardszym, takim grubszym, wiecie o co chodzi, takim trochę, że może dłużej nie będzie porysowana. O, siema! Uwaga, trik! O, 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 oho. No i w standardzie patrzcie się, co tu jest. Amortyzator deskręt.
Ale tak szczerze mówiąc, to nie zauważył, żeby on jakoś mocno działał.
A ma regulacja?
No, I don't know.
Nie ma regulacja, więc jest tylko tak, żeby był, no ale może nie zauważył dlatego, że się nie wyglebił, bo on działa, nie wiem, może. Bo wiecie, jak skoro motorek jest tak bardzo odchudzony, to skoro włożyli ten amortyzator, to nie po to, żeby był cięższy, nie? Tak na logikę. Ale wiesz, co mnie martwi w tym motorku pod względem turystyki? No bo on też chyba jest trochę turystyczny.
No trochę.
No bo on jak tu jest tak turbo odchudzony, to teraz jak tu posadzisz Helgę, kufry dowalisz te wszystkie inne stelaże i bagaże, to co?
Ale jak założysz Helgę, to nie będziesz mógł tak.
Morda, lecimy dalej!
Zaczyna się.
Dawno, żebym nie jeździł na motorku takim pół enduro turystycznym, co mi tak szybko wjeżdżał. Chcesz zrobić obertasa? Proszę bardzo. Chcesz se wyskoczyć? Proszę bardzo. Chcesz przewrócić Petita w skały? Proszę bardzo. Chcesz wyskoczyć? Proszę bardzo. Ale przy mojej masie 85 kg to przy 230 chyba skoku. To już go utwardziłem o 6 klików w jedną i w drugą i napięcie wstępne sprężyny też tu kręciłem 3, a na napięcie wstępne sprężyny tu, nie wiem, tak z 5 sekund, może 4. Morda, chodź, jedzie na pustynię.
Znam skrót, znam skrót!
Ty pasujesz do czarnego, bo masz czarny z takim tym.
Jestem czarny charakter.
Koleżanka Dominika pasuje do seledynowego, a ja pasuję człowieku do mojego niebieskiego.
Czuję, ja zasłonię brodę, bo ty masz tylko tutaj wąsa.
Ja mam tylko wąsy.
Opa!
Dziękuję.
Morda, co tu się wydarzyło? Gdzie? Obsypałeś mnie, gnoju.
Kontrola trakcji! Dwuja! No kurna, na chwilę wyłączyłem nagrywanie. Petit. Gaz, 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 gaz! Dużo gazu! Patrzcie, gdzie jesteśmy. Pustynia. Dominika próbuje dotulać się pod górkę. Jakimś cudem udało mi się tam podjechać, ale taką rolkę na zjeździe zaliczyłem, że aż mi coś w plecach strzeliło. Ty, wywróciłem się, morda, bo próbowałem z dwójki przejść na trójkę, bo mi prędkości brakowało tam w piachu. I stary, nie wciskasz, ten quick shifter nie działa, bo jest z koła. Dopóki nie ma gripu, ABS nie zczyta, to nie działa.
No to jest chyba quick shifter z F900R, coś mi się o właśnie wydaje. <laughs>
Ty, wywrócił ci się.
Nie, zaparkowałem.
No powiem wam, że te oponki to nie są najlepsze oponki na taki kopny piasek. I jakbyś jechał z zaleceniami BMW, czyli do 2 barów, to nie ma opcji, żebyś tu podjechał. Walisz półtora, ale to i tak jest za dużo. Deska na czerwono i ciśniesz, morda.
No, tak, właśnie na tym kurna drugim wsiadłem, odpaliłem, jadę, zgasiło, bo czerwony, nie? No i trzeba teraz kliknąć tak, dziękuję, wiem, jeszcze raz odpalić, wyłączyć trakcję i możesz jechać.
Patrzcie, kaj żeśmy wjechali. Pustynia Siedlecka, ale Jędrzejakowi to trzeba już pod ten numer dzwonić.
Nie, nie. Plecak przepakował, rozłożył graty, bo miał, wiesz, mikrofon w jednej kieszeni go znosiło.
Wysiurał się, lżej, 10 kilo.
Teraz będzie git.
Morda, morda, mam twoją górkę, patrz.
Dupka?
370. Morda, chodź się pośmiejemy. Chodź, będziemy jak te zgryźliwe dziadki.
Czyli jak my. A nie, nie wiem, czy w tym filmie mogę to mówić, ale na Royalu to bym tu wszedł na jedynce.
Pomóc ci? Co ty, nie pomagaj mu, taki twardy, niech to zrobi sam.
Czekaj, czekaj, bo teraz... Ty, morda, teraz jest kurs, jak w takich sytuacjach sobie radzić. Popatrz. Piwo. Macie piwo?
Zimne piwko i biwak.
No.
No i pomyśl sobie, że ten GS jest dużo lżejszy od starego. No.
Twojego chyba.
<laughs> Daj mu!
Dobra, jadę. Wejdę na górę.
Powoli to każdy umie.
Powoli, gra wstępna, patrz co tu się dzieje. Najpierw mizianie.
Jest ban.
Fajny dzban.
Nie mogę po tym iść.
Morda, wiesz czemu ten piach tu jest taki ciemny? Od oleju z mostów patrola. Ty!
Ciocia na odcinek leci.
Idzie!
Na szczęście nagrałem! Morda, jest jedna rzecz. Pogadajmy o quick shifterze.
Nie, nie gadajmy o nim lepiej.
Bo to, proszę państwa, jest coś takiego, że idziesz 3, chcesz 4, ale kółko na 3 jest tak, że szybko, że nie możesz na 4, bo quick shifter musi mieć obroty, żeby było 4.
A w dół też jest lipa.
Czyli generalnie możesz nie mieć quick shiftera i tak samo zmienić bieg, bo wcisnąć sobie sprzęgło, poczekać aż obroty spadną i nara.
Nie, nie, nie. No właśnie nie mając quick shiftera byś sobie zmienił bieg, a tutaj masz z tym problem.
Ty, gościu. Ale trzeba przyznać jedno, że faktycznie czuć, że ten motocykl jest dosyć lekki. Mimo że jest ciężki, to jest lekki. Że 900 Triumph.
15 kilo lżejszy od poprzednika.
Co ci się stało?
Stanąłem za takim jednym fajnym, wysokim panem z wąsem i z brodą i zrobił tu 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 i dostałem.
<laughs> Patrz, jaki piękny zamek Olsztyn.
Morda, ale ten gość to jechał za słoniem, który miał biegunkę.
Chodź, zeżremy coś, morda. Tak zawsze jeżdżą dzbany. Kask na czubku i jedzie. Chłop ma flow. Jest twardy.
Zjadł szarlotkę z lodem.
Ty, Pikachu to pana to jest rzecz, którą trzeba tu odkręcić i zapomnieć o tym, jak chcesz jeździć w terenie, bo non stop faktycznie tutaj chłopaki mówili, to przeszkadza.
Tak, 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 to prawda.
Można sobie nóżkę popsuć.
Ale z drugiej strony chłop tego nie miał i poleciał na wydech i ten wydech mu wszedł w kółko.
A prawda.
Ale z trzeciej strony, no bo wygrzał, zaraz wam to pokażemy. Patrz, leży. No i teraz wydech był tu, no i chłopy sobie wzięli ten wydech i odciągnęli elegancko na tym uchu i jest git, i można jechać dalej. I to jest ważne w sprzęcie adventure'owym.
Chodź, morda, muszę coś ci wam pokazać i ci. Pamiętasz, jak w Royal Enfieldzie opowiadałem, że jak są światełka w kierunkowskazach, to jedziesz do Kazachstanu, urywasz i nie masz światełka z tyłu? Niektórzy mówili, że nie. No to tak. Ale to nie wszystko, no bo tutaj też się dzieją takie rzeczy.
No bo jak masz światełka w prawym i w lewym kierunkowskazie, to jest, wiesz, możesz sobie urwać prawy i lewy i masz do wyboru na przykład.
To jest dedykowana opcja.
Nie, ale zupełnie szczerze, ja bym sobie tutaj wstawił taką małą lampę. Patrz, tu jest napis BMW Motorrad. Zamiast tego małą lampę sobie tu schować.
Super są te risery, w sensie, że masz tutaj podwyżki, można sobie dostać je w pakiecie z tym lepszym zawieszeniem. W ramie BMW F900 GS znajduje się dwucylindrowy, chłodzony cieczą, olejem i powietrzem silnik czterosuwowy o pojemności 900 centli czy coś takiego.
Gościu, a ja wiem, jaka jest cena tego motocykla.
No nie, kącik technicznego dżentelmena. Dobra, już wiem, jaka jest cena. Bo ja nie pamiętam, czy 900, czy to jest jakieś 853.
895. Czyli 900.
895. Patrz, jak wąsik ładnie mu przyozdobił maszynkę. Jednostka osiąga 105 koni mechanicznych przy 8,5 tysiąca obrotów, a to znaczy, że jest 10 więcej koni niż w poprzedniku. No i mamy 93 Nm.
No i jak zobaczycie wykres, są gdzieś w internetach, to w ten moment, przebieg momentu jest taki szerszy i fajnie.
Można się trochę spocić na początku, jak od razu pojedziesz w teren. No bo co by nie gadać, to nie jest DR 350 czy 650, tylko jak tu odwijasz, to on naprawdę szybko chce wyjeżdżać. Poza tym bardzo szybko też chce hamować. Tak jak jesteś takim endurzystą prawdziwym, to trzeba uważać. Albo się przestawić. To nie wiem, no 4 km już wiesz.
Czy hamowanie silnikiem?
No nie, chodzi o hamowanie tarczami, że jest ostre i silnik jest ostry.
No, jest ostro.
Jak wylatujesz w powietrze i lądujesz i troszeczkę gazu jeszcze odkręcisz, to się tak pociągnie.
No i ten quick shifter, który jak wyłączysz kontrolę trakcji i kółko se tam mieli, no to elektronika się gubi i on wtedy nie wie, co ma robić.
Masa, bo ja mam trochę tak 7, a trochę 9.
A ja mam 9, 219 z zalanym.
Do 90% zbiornik.
Czyli jakieś 10 kilo paliwa trzeba liczyć, czyli 209 na sucho.
Showa z przodu 230 mm, bond, rebond i compression, wszystko jest.
No jest grubo tutaj ten zawias, ale tak naprawdę do takiego jeżdżenia jak sojuzki jeżdżą takie jak ja, to...
To też jest spoko.
No.
Z tyłu zawias chyba 215 i ZF regulowany, madafaka, wszystko git.
<laughs> What the fuck? Co za głąb. I powiem ci, że nie, wystarczający jest ten zawias. Naprawdę fajnie, że nie ma tej esy. To mi się bardzo podoba, że w tym motocyklu nie ma esy, że jest klasyka, mechaniczne zawieszenie z pełną regulacją.
Poza tym bez problemu pojedziesz se do zamku w Ogrodzieńcu, a mimo, że nie masz litra, bo to jest 900, Kacperek by nie wsiadł już na niego, bo nie ma litra.
Zwłaszcza, że to zamek w Olsztynie.
Ha! Endurówka, endurówka, ale turystówka. Siedzenie, czy boli cię pupa po całym dniu?
Nie, no ale większość dnia jeździliśmy na stojaka, więc <laughs> ciężko określić siedzenie. Natomiast ono jest wygodne, mięsiste pod pupą.
Ważne spraw, nie było końca, tempomacik, on, off, można jechać. Upierdliwa sprawa, kontrola trakcji, trzeba wyłączać za każdym wyłączeniem zapłonu, ale nawet jak chcesz zostawić zapłon włączony, bo na przykład nie chcesz wyłączać, żeby tego ustawiać i pójdziesz, bo się ziompel wywrócił i odejdziesz z kluczykiem, to się wyłączy i tak trzeba wyłączać.
No to akurat jest normalne, ale faktycznie, żeby ta kontrola trakcji, no w tym trybie, skoro jest tryb Enduro Pro, to tam powinno się wszystko wyłączać na zawsze.
I ja bez przodu również.
Wtedy jest Pro, a tak to sobie jeździsz na Enduro.
Ważne preload, load, bond, rebond, wszystko jest, można ustawiać.
I compression.
Mimo że to jest to podstawowe zawieszenie, a nie jest to Showa, a Showa też ustawiona. Showa różni się tym, że niby ten skok taki sam, ale różni się tym, że średnica rur jest troszeczkę większa i taki daje chyba trochę lepszy feeling, mi się wydaje. Z Kacpra zleciał.
Ty, no ja bym chciał tylko powiedzieć a propos zawiasów, że 850 ten zawias przodu, nie wiem czy pamiętasz, miał taki, kurde, nie bardzo wiadomo było co to jest. Ten tutaj naprawdę jest duży przeskok.
Nie wiem, panie Piotrek, ale dawno nie byłem tak zachwycona motorkiem. Może dlatego, że w offroady nas trudne wzięli. One były naprawdę trudne dzisiaj.
No robi, robi. Nawet pomimo tego, że takie oponki były, że na piasek to tak średnio, ale no ja się fajnie bawiłem.
Bo to jest tak, że jak wam piszą w internecie, że coś jest 10% teren, to nie jest 10% teren, to znaczy, że to nie jest teren. To też nie jest teren, to jest taki półteren, ale to nie jest teren.
No.
Opowiadaj, nawijaj.
<laughs> A śmieszne jest to, że tu masz tego dzyndzla, taki kołek i teraz pytanie, i co dalej, nie? Jak ten tutaj jest rozwiązany ten system?
No co robisz? Subframe odkręcany, więc gituwa. Co jest?
Ale że ja się przez cały dzień nie kapnę, że tu klamka jest złamana.
Ktoś to popsuł? Żeś se klamkę połamał?
Właściwie jak?
Kiedy?
Może się tu coś tam teges, szmeges.
<laughs> Dobra, wyglebiłem. <laughs> Ty, morda, ja nie wiem, patrz, na kasku też mam piło, popatrz się. Nie glebłem kaskiem.
No. Generalnie w spoko, bo cały czas o tej masie gadaliśmy i fajne rzeczy, że on jest taki bardzo lekki przodem, a też tył jest lekki i chłopaki mówili, to już mówiłem, że trzeba utwardzać, faktycznie ja go utwardziłem fest i skakałem i było git, ale ja mówię o tym, że jedziesz po lesie jakimś takich coś tam i są korzenie i chcesz sobie trochę podnieść przodek, bez problemu podbijesz go na gumę, mimo że nie masz turbotrakcji z tyłu.
Jest dobrze wyważony ten motorek i faktycznie no 219 to jest trochę i to się czuje, ale to dobre wyważenie powoduje, że nim się dosyć łatwo jeździ. Pa, pa.
Coś tuknął.
Chcecie pewnie zobaczyć.
Jest gość.
Technical nerdy, co tu się dzieje.
Chłopie, tu jest wszystko.
No.
Co jest za kółko?
Nie, bo nie mam pojęcia, może to jest jakaś ta ładowanie bezprzewodowe.
No człowieku, prądy.
One sztuk kopie, tu masz step. Te masz tutaj, narzędzia masz. No jest git.
Sztukę, sztuk. No jest git, no jest super, jest grat.
Ale z drugiej strony to tak, no leci tu dosyć sporo tego.
No nie chcę lecieć, git. Nie ma regulacji, bo w terenie jeździsz na stojąco.
No i o to chodzi, tak trzeba żyć.
Patrzcie na tego dzbana. Jest morda ekspert w terenie. Nie, musimy wam powiedzieć, że pałamy miłością do Petita. To jest nasz ulubiony gość.
No, jest tak. To jest czarny koń dziennikarstwa Przejść po plecach.
No morda, lecimy na hajdukę, nie?
No to co?
Sayonara.
Cześć.
I pa!
I idźcie do BMW pojeździć na GS-a.
O właśnie, no warto sobie pojeździć. Znaczy, ja rób to co chcę, tak jak nie chcecie, to nie jeździcie, ale to wy stracicie, nie my.
Idźcie, idźcie.
Tam, nie idźcie jeździć na motorkach. Kto by chciał jeździć na motorkach?